Siemano. szesnastego czerwiec, Boże Ciało. Dzień wolny od pracy. Ale nie siedzimy, tylko pracujemy. Wzór na wykończenie tego czymś miękkim. Ten plastik jest paskudny. W ogóle nie trzyma. No i wszystko, co dasz, to hałasuje. Jeden schowek zrobiony, wzór drugi zrobiony. Filc dwustronny, kolorowy, pod spód, na górę jakiś materiał, myślę o ekoskórze, mam taki wzornik. Zobaczymy, jak to będzie, czy to nie będzie za grube. Tutaj są wymierzone sześć i pół centymetra. Potrzebuję tylko cyrkiel, nie wziąłem ze sobą. Jak to zda egzamin, bo tu jest najbardziej widoczne, to zabieram się za wnęki półek. One też jak coś tam włożysz, to hałasują. No trzeba coś robić. Są takie zestawy na Amazonie bodajże. sto sześćdziesiąt złotych kosztuje zestaw takich gum. Tylko że no właśnie gumowe, nie wiadomo jaki to ma, jak to wonia, jaki to ma zapach i czy faktycznie pasują idealnie, czy nie są, nie są luźne. Tutaj jest dopasowane, dopasowane tak, że nie będzie latać na pewno. Druga sprawa, że to jest tylko wzornik, ponad wzornik jeszcze coś będzie wystawać. Klej z Bola do obić tapicerskich mam kupiony. No i będziemy kombinować. Z wzorników wyciąłem w filcu takie rzeczy. Dzieciom zakosiłem filc dekoracyjny. Akurat czarny chyba najlepiej. A teraz się będę w krawca bawił. Tu są rzeczy, które kupiłem. Ekoskóra pikowana, wodoszczelny materiał, podbity takim, nie wiem, pianką. Wygląda solidnie. Kupiłem tego metr bieżący. Yy, I do tego klej z Bola, spray. A tutaj jest materiał taki filc, kurde, to jest taki filc sztuczny. To jest bardziej welur. W kolorze szarym trochę za jasny jest, ale myślę, że właśnie we, w, z tyłu wnętrze jest takie ciemne yy, i to tym planuję obić boczek drzwi tam w miejscu klamki. No, mniej więcej pomysł jest taki, yy, markerem takim do białych tablic namalowałem sobie z wzornika. Oczywiście to jest wycięte już ponad, yy, ponad ten stan.
Tutaj wytnę, wytnę trochę z zapasem i tutaj się nadda, jak widać. Zostawione są białe ślady, a będę ciął tak. Druga sprawa, tak jak widać, faktura tego jest taka, więc jeżeli jakby patrząc z tej strony będzie ten wzór jakoś się układał. Próbujemy. Może rozpocznę masową produkcję.
A few moments later.
Z jednej strony masz filc, z drugiej to jest ekoskóra. I tam jest w środku jeszcze chyba są dwie warstwy, już nie pamiętam czego. Wiem, że na pewno jedno było wzornikiem, bo ten plastik jest tragiczny, nie? A tak to elegancko, idealnie dopasowane. Dzisiaj robię sobie szablony do y, schowków tylnych drzwi. Tylko który jest który teraz, żebym nie spalił. Na razie przymiarki. Szablon, szablon jest pomiędzy, on dodatkowo usztywnia. O. Tak to wygląda. Od spodu będzie filc, ten będzie wewnątrz, a na zewnątrz będzie eko, eko skóra. Eko leather. Wczoraj już zrobiłem tutaj w tych miejscach. Nie będą się te plastiki rysować po prostu, a w samych schowkach drzwi, nie jeżeli coś będzie włożone, nie będzie się tłukło. To będzie wszystko oczywiście złączone i to będzie, tak jak mówię, wewnętrzna forma. Pod drugie drzwi tylnie jest ten sam wzór, tylko lustrzane odbicie. No to jest oczywiste. No dobra, <clears throat> to jeszcze zmieniłem jedną rzecz. No to różowe to średnio wygląda, niestety takie kolory weluru mam, filcu. I tu od wewnętrznej strony będzie taki materiał, a ten róż będzie w środku, to będzie trochę grubsze. To są już dwie warstwy gotowe i docięte pod tą półkę. To jest ta tektura, która tu jest łączona i zagięta. A tu już wycinamy. Wzór jest, skórka jest. Ciach. Ok, tylnie mamy zrobione na wzór, czterowarstwowe. Jeszcze nie klejone, będę kleił tym klejem Bola. Ale tu nie, nie, nie tu przy samochodzie. Drugi też wzór jest, lustrzane odbicie. Bierzemy się za to samo z przodu. Dobra, to kolejny wzornik mam gotowy. Tylko on będzie profilowany. To jest zagięte, a tutaj jest takie wyżłobienie. O, spadł.
Dwunasta. Proszę. Wzornik jest. Z drugiej strony od kierowcy lustrzane odbicie. I też zrobię czterowarstwowy, czyli filc. Materiał od wewnątrz, na zewnątrz ekoskóra. I tutaj jeszcze tą wewnętrzną stronę też okleję, ale chyba samą ekoskórą, bo to będzie się też obijało. Beats Audio. Słaba jakość y, obrazu i dźwięku, ale niestety takie mamy warunki. Ten klej z Bola. To jest moje biuro malarskie. Super klej w sprayu, trzy minuty. Wstrząsamy, spsikujemy, odczekujemy parę sekund, aż odparuje i kleimy. Tu są już trzy warstwy sklejone. Yy, sobie to dosycha i już widzę, że się utwardza, usztywnia. No i od razu w tym, w tym kształcie takim, jak będzie na samochodzie. A teraz już tutaj wzory. Wzory i warstwy są posegregowane. Tutaj jest od kierowcy. Skórkę później na koniec. A teraz będę psikał następny. Będę psikał następną stronę. A oto efekt finalny prac nad tym moim projektem. Jakoś się to sprawdza. Bardzo jestem z tego zadowolony. Nie brudzi mi się, nie brudzą mi się te plastiki, nie wkurzają swoją fakturą i wykończeniem. A to zawsze jakoś wytłumi rzeczy, które są w schowkach. Cześć. Z, przy współpracy z moim synem będziemy naklejać dziś naklejki, bo to jest auto firmowe. Firmowe Umbrella Corporation. Wyczyścimy, trochę odtłuścimy, przetrzemy i będziemy tutaj przymierzać. Filip, doradzisz też coś gdzieś, w którym miejscu?
Mm. Mm? Jest dobrze.
Coś takiego. Będzie tylko z jednej strony. Nie musi być tak blisko. Będzie tylko z jednej strony, z drugiej strony nie będzie naklejona taka. Odtłuszczamy jakimś tam I P O M. I P A cleaner. No już bez odwrotu.
Mm.
Ok.
Umbrella Corporation.
Mogę zobaczyć? No i teraz tak, bo jak widzicie, są rysy na nim, ale jest folia. Zrywamy.
O kurde, ej.
I kozak.
Myślałem, że są pozaginiane rogi, tak, no bo ta folia tak była.
I kozak. I cieszymy się. Co ja powiem?
Umbrella Corporation.
Robi wrażenie. Skąd wiem? Bo nakleiłem. <laughs> Kurde, stary chłopak głupi. Druga naklejka. Naklejki to nie tuning.
Naklejki to nie tłunik.
Będzie tutaj, w tym miejscu. Z młodszym, z młodszym, starszym. Sprawdziliśmy, to jest e, najlepsze miejsce.
Umbre- Umbrella Corporation.
A weź e, taki dalszy plan, e, żeby było widać całe auto. I zobacz, gdzie to będzie.
Tak?
Tak?
Troszkę jest krzywo.
Ale dobrze, krzywo, ale tutaj?
No.
Tak?
Ale krzywo było.
Krzywo.
No.
Tu?
Tak.
No, tak. Dobra, to kleję.
To klej. I to jest ten. I to jest Seat Umbrella Corporation.
Seat, firmowy Seat Umbrelli. Równo jest?
Równo. Tak mi się wydaje.
No już teraz to już nie może się wydawać.
A nie jest chyba krzywo.
A ja niech będzie. Ja lubię, jak jest krzywo.
Naprawdę, ale jest krzywo.
<laughs> Nie no, coś. E, oczywiście znaczki są metalowe.
Tak jak ten drugi.
Dokładnie.
Idziemy teraz. Ten. Umbrella Corporation.
Odklejamy folię. I patrzymy, jaka jakość. Ja jestem zadowolony, jak odebrałem i mówię, kurde, one są porysowane. A później patrzę, a one są jeszcze w folii zabezpieczającej. No, sztos.
Umbrella Corporation.
Sztos. Good job.
Mhm.
Nie ma oznaczenia modelu, więc jest e, wiadomo, jakiej firmy jest auto. Umbrella.